Dzień dobry Państwu, Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Mam dla Państwa kolejną złą informację z rynku diamentów. Firma Gem Diamonds, czyli operator kopalni Lasteng, poinformowała o spadku sprzedaży o 50% rok do roku. To jest gigantyczna strata. Wynika to, jak firma twierdzi, z tego, że wydobywają teraz rudę w takich obszarach złoża, które sprawiają, znaczy, która jest niższej jakości, która zawiera mniejszą ilość diamentów i w związku z tym wolumen sprzedaży zmniejszył się o 22%. I z tego wynika, i z tego właśnie wynika ta gigantyczny spadek. Do tego jeszcze zmniejszyła się średnia cena o 20% do 1055 dolarów za karat. No i to dość poważnie będzie ciążyło firmie Gem Diamonds. Jedynie takim, znaczy ja wiem, światełkiem w tunelu może być to, że podczas tego pierwszego kwartału tego roku firma pozyskała, czy wydobyła dwa diamenty typu pierwszego, jeden o masie ponad 194 karaty, a drugi o masie ponad 109 karatów. Więc to będzie taki, ponieważ będą sprzedawane w drugim kwartale, więc w drugim kwartale może się okazać, że wyniki firmy poprawią się znacznie. No i to już myślę wszystkie informacje. Tutaj mam jeszcze dodatkowe, chciałem je doczytać, ale dla Was, ale myślę, że nie ma sensu informować, no bo wiadomo, każda firma w jakiś sposób chce łagodzić informacje złe, więc są komentarze, które niejako bagatelizują te złe informacje. Niemniej jednak no nie ma tu czego bagatelizować, jest kryzys. Fakt znalezienia dwóch dużych diamentów no niewątpliwie jest wspaniałą informacją, ale nie jest to powód, dla którego firma miałoby to uratować firmę albo uratować jej wyniki finansowe. To jest raczej wisienka na torcie, a firma musi funkcjonować na bieżąco i na bieżąco musi osiągać określone zyski. Bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.